Horn from a Triceratops.
Jest to róg nosowy triceratopsa.
Triceratops was the three-horned dinosaur.
Był to dinozaur uzbrojony w trzy rogi, za którymi miał jeszcze wielką kryzę.
It had this enormous frill behind its head. It had two horns above its eye sockets, and it had one nose horn.
Dwa rogi były umieszczone nad oczami, a jeden na nosie.
The example of what a Triceratops would be like in the wild, you would look at, like, say, a bison.
Gad ten z zachowania przypominał trochę bizona, do którego lepiej nie podchodzić.
You wouldn't want to walk up onto a bison. This is awesome.
Ale fajnie.
I mean, it's the first one I've ever found in 17 years.
Pierwszy raz znalazłem coś takiego. Takie rogi nosowe są cenne, bo można nimi uzupełniać niekompletne czaszki, tworząc kompozyty.
Compositing is what you're left with when you don't have the whole thing and you've got parts of another one that you don't have a whole thing of, and maybe you can put them together.
To jedyne rozwiązanie, kiedy mamy dwie niekompletne skamieliny. Można je połączyć. Ktoś, kto ma niekompletną czaszkę, może zapłacić za taki róg nawet $1000, a nawet więcej, jeśli w pobliżu jest szkielet.
I love it. Is there any more of this guy in here?
Ciekawe, czy jest tu coś jeszcze.
Man, trying to find my bearings here.
Muszę się rozejrzeć.
If you're looking at that wall there, this layer would have been out here and then it just sort of washed down.
Teren, na którym stoję, znajdował się kiedyś wyżej, ale uległ erozji.
So I think I might be out of my layer here since I didn't see anything else coming out of there.
Chyba jestem poniżej warstwy, która mnie interesuje.
Yeah, it's just a channel deposit.
Róg osiadł w korycie strumienia.
66 million years ago, this was a stream bed, and this is the bend in that stream where all those fossils are deposited.
66 milionów lat temu płynęła tędy woda. W zakolu rzeki odkładały się skamieliny, które nazywamy kanałowymi.
And now we call it a channel deposit. It's a place to find a mixture of everything that was alive and then died in the Cretaceous.
W takim miejscu można znaleźć mieszaninę szczątków różnych zwierząt, które żyły w okresie kredy. Można tu znaleźć drobne skamieliny, takie jak zęby i pazury, które łatwo udaje się sprzedać.
Bone pieces, there's a piece of rib.
Widzę kawałek żebra.
Whoa. Ah. Cha-ching. This is a Nanotyrannus tooth.
Ząb Nanotyrannusa.
Some people think that this was a juvenile Tyrannosaurus.
Niektórzy biorą go za młodego tyranozaura, ale ja się z tym nie zgadzam.
I don't subscribe to that. I think it was a subspecies, just a lot smaller than Rex.
Moim zdaniem był to inny, mniejszy gatunek.
These guys were about
Miał jakieś 2 metry wysokości.
6-7 feet tall. Got good serrations.
Na zębie widać żłobkowanie i szkliwo.
It's got good enamel. Natural wear on the tip. This is about a $200 to $250 tooth.
Czubek jest starty. Coś takiego kosztuje $250.
Prospecting a microsite is different than a dig because it's just a mix of everything, and you don't expect that you're going to be digging a whole Triceratops out of here.
Szukanie drobnych skamielin różni się od wykopalisk. Tutaj wszystko jest wymieszane. Raczej nie znajdziemy pełnego szkieletu triceratopsa.
This is probably not a good place to find the whole dinosaur.
Rozejrzę się gdzie indziej.